Pełną wersję audiobooka znajdziesz na swiatksiazki.pl. Wydawnictwo Świat Książki zaprasza do wysłuchania audiobooka pod tytułem Becoming Mila autorstwa Estelle Maskame. Czyta Karolina Kalina. Nagrania Audio Tales. Z angielskiego przełożyła Agata Suchocka. Dla Dzidzi Bakan i Jensena Bakana, najjaśniejszych gwiazd na niebie. Rozdział pierwszy. No więc nawaliłam. Ale tak naprawdę nawaliłam. Nic nie mogę zrobić, bo ledwie trzymam się na nogach, przygnieciona żalem i nieznośnym bólem głowy. Zasługuję na cierpienie po obłędzie ostatniego wieczoru. W ciszy pokoju wychwytuję pomrukiwanie klimatyzacji, a wzrok zawieszam na smudze niweczącej nieskazitelność białego marmurowego blatu jadalnianego stołu. Jak z tego wybrniemy? Wzdycha Ruben, gotując się z bezsilności. Nie może już ze mną wytrzymać. Dał mi wyraźnie do zrozumienia, że ma dość tych nagłych spotkań mających naprawiać wyrządzane szkody. To twoja robota, wypala mama, stukając nerwowo paznokciami w telefon. Więc zacznij kombinować. Marni, nie da się wszystkiego zamieść pod dywan, odpala Ruben. Hieny prasowe szybciutko przyzwyczaiły się do myśli, że twoja córka zmienia się w źródło dochodu. Powstrzymuję mdłości i zerkam ponad stołem. Ruben siedzi odwrócony do mnie plecami, skupiony na ekranie MacBooka leżącego na kuchennym blacie. Mama widzi tylko swoje telefony, służbowy i prywatny. Żongluje nimi, jakby nie mogła się zdecydować. Nawet o tej niedorzecznie porannej porze, gdzieś pomiędzy kolejnymi kryzysami wizerunkowymi, zdążyła wysuszyć włosy i zrobić makijaż. Są tu też dwie kobiety firmy produkcyjnej, jakieś producentki wykonawcze, ale nie znam ich imion. Mogę tylko stwierdzić, że wyglądają na absolutnie wściekłe. Możemy to zwalić na zawroty głowy? Pyta jedna z nich i gdy napotyka mój wzrok, odwracam głowę. Ta, jasne, na pewno się uda, mamrocze Ruben. Odwraca się, szczęki ma zaciśnięte. Jest obecny w naszym życiu od dekady, ale i tak czasem jeszcze śmiertelnie się go boję. Ustawia przede mną laptop i pochyla ekran. Spójrz tylko. Mówi, ale jestem zbyt zawstydzona, by przeczytać nagłówki. Mila, popatrz! Nalega. Czuję gorąco na policzkach i niechętnie spoglądam na ekran. Kilka otwartych okienek pokrywa mozaiką cały ekran. Rozmazane wyrazy, które zaciskają się w mojej piersi jak kleszcze. Córka Everetta Hardinga zamienia się w dzikuskę. Mila Harding urządza scenę na konferencji prasowej dotyczącej Flashpoint bez powrotu. Czy Everett Harding zawiódł jako rodzic? Przepraszam, szepczę słaba z odwodnienia, a przez to ta deklaracja wybrzmiewa nieszczerze. Przeprosiny nie skasują tej masakry. Szczeka Ruben i odchodzi, zabierając laptop. Odkłada go na ladę i przekierowuje nerwy na producentki.
Kto z waszego statka uznał, że polanie szampana szesnastolatce podczas takiego wydarzenia jest dobrym pomysłem? Dopytuję. Ktoś, kto nie powinien dalej dla was pracować. Nikt mi tego szampana nie dał. Wcinam się cichutko, bo nie chcę pociągać nikogo w moje bagienko. No i nikt inny nie jest winien. To moje działania i decyzje doprowadziły do tej sytuacji, więc to wyłącznie mój błąd. Kieliszki były wypełnione, po prostu wzięłam sobie jeden, gdy nikt nie patrzył. Zniesmaczony Ruben rzuca mi spojrzenie przez ramię. Milo, jesteś już w takim wieku, że wiesz, iż tabloidy wyolbrzymiają najmniejsze nawet potknięcia. Oczy im się świecą i już widzą kasę. Nie mają litości dla dzieciaków popełniających błędy. A już na pewno nie dla dziewczyny, która jest córką Everetta Hardinga. Dzwoni czyjś telefon. Jedna z producentek wychodzi z pokoju, wyszczekując komendy. Przepraszam, powtarzam. Który to już raz od zeszłego wieczoru. Mam wrażenie, że wciąż za mało. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Zagryzam dolną wargę i gapię się w stół, przełykając łzy. Wiem, że jest ci przykro, kochanie, mówi mama. Odkłada oba telefony i przysuwa się, żeby mnie objąć. Pachnie świeżym, wiosennym kwieciem. Tak to już jest, że nastolatki eksperymentują. To jak rytuał przejścia, więc się nie gniewam. Po prostu składa brodę na moim ramieniu, wzdycha, czuję jej oddech na szyi. Głos jej się obniża. Inne dzieciaki mogą sobie pozwolić na sknocenie czegoś od czasu do czasu. Ty nie możesz. Jesteśmy osobami publicznymi, a teraz oczy wszystkich są skierowane prosto na nas. Zaczynam płakać w jej ciepłym, pachnącym uścisku. Moje ostatnie wpadki to było nic w porównaniu z tą. Gdy pokazałam paparazzim środkowy palec, bo zapomniałam, że szyba po stronie pasażera nie jest przyciemniona, Ruben prawie mnie udusił. A w zeszłym miesiącu, gdy wdałam się w pyskówkę na Twitterze z czwartoligową modelką, Ruben odebrał mi prawo do używania social mediów na 2 tygodnie. Teraz tamte wygłupy nie wydają się groźne, bo wywinęłam naprawdę gruby numer z wyższej półki. Wyobraźcie sobie to. Wypasiona konferencja prasowa jednego z największych nadchodzących kinowych hitów lata. Ujawnienie materiałów prasowych na temat długo oczekiwanego trzeciego filmu z serii Flashpoint. Luksusowe kino w Beverly Hills upchane dziennikarzami, którzy już się rwą z pytaniami. Przybyli prawie wszyscy z obsady, ale to gwiazdor Everett Harding i jego zjawiskowa partnerka Laurel Payton są na ustach wszystkich. Na scenie gwiazdy rzucają żarciki do widowni i ekscytują się najnowszym filmem. W tym samym czasie za kulisami świętuje ekipa produkcyjna. Szampan leje się strumieniami.
Szykowna żona Everetta Hardinga bryluje w tłumie, angażując się w rozmowy i zbierając pochwały dla męża, które potem zacytuje w social mediach. No i ja, ich córka, która popełnia błąd kompletnej ignorantki, wlewając w siebie szampana na celebryckiej imprezie inwigilowanej z każdej strony. Powinnam wiedzieć, że to nie miejsce na pierwsze drinki, ale przecież jestem za kulisami, więc założyłam, że nikt nie zauważy. Błędne założenie. Event skończył się gromkimi brawami. Mama chwyciła tatę w ramiona, gdy tylko ten pojawił się za kulisami, a Ruben zawołał naszego kierowcę, bo ojciec był zbyt zmęczony po całym dniu z prasą, by zostać choć chwilę. Ruben wygonił mnie na zewnątrz tylnymi drzwiami, tuż za rodzicami, prosto w stroboskopowe błyski fleszy czekających dziennikarzy. Gdy byłam młodsza, kojarzyły mi się z iskrami na nocnym niebie. Teraz są oślepiające. Dostałam po twarzy świeżym powietrzem. Potknęłam się o własne nogi, wpadłam na mamę, a potem na barierki oddzielające dziennikarzy. Tata usłyszał rumor i odwrócił się w moją stronę, ale Ruben wepchnął go do minivana. Mama zniknęła w aucie zaraz za mężem i zanim Ruben wrócił po mnie, ja ledwie utrzymywałam równowagę na czworaka na betonie. Zalała mnie fala mdłości i nie byłam w stanie tego powstrzymać. No i pożygałam się, usiłując sobie przypomnieć, ile tych kieliszków wychyliłam. Aparaty strzelały, flesze migały jeszcze jaśniej, w skołowanej głowie dudniło. Chór głosów wykrzykiwał niezrozumiałe rzeczy. Niektórzy wołali mnie po imieniu, licząc na to, że spojrzę prosto w ich obiektyw i zrobią perfekcyjne ujęcie. Inni byli mniej grzeczni i pewnie mieli nadzieję na to, że zareaguję niestosownie. Ruben chwycił mnie za łokcie i podniósł z ziemi. Odsunął aparaty wyciągniętą ręką, wciągnął mnie do furgonetki, zasunął drzwi z trzaśnięciem. Głosy zostały odcięte, ale dłonie wciąż uderzały w szyby. Milo! Wzdrygnęła się mama, opadając na kolana i ujmując moją twarz w dłonie. Kręciło mi się w głowie. Patrzyła na mnie, wciąż nienagannie umalowana. Oczy miała szeroko otwarte. Była w szoku. Wszystko dobrze? Coś ty... Ale to tata skończył za nią pytanie i z niedowierzaniem wypalił. Co do diabła? Piłaś? No więc dałam ciała po całości. I teraz kolejnego ranka wszystko wydaje się 1000 razy gorsze. Nagłówki szargają nasze nazwisko. Wszędzie w internecie są zdjęcia. Zrobiłam z ojca durnia. Za dużo tych wyskoków, mamrocze Ruben gdzieś z kuchni. Rozumiem, że może być wkurzony. Jest menedżerem ojca, więc kieruje naszym życiem, bo mu za to płacimy. A ja mu wcale tego nie ułatwiam, bo wciąż potrząsam tym gniazdem szerszeni, jakim jest prasa brukowa. Premiera filmu za 4 tygodnie. Zdjęcia pijanej Mili Harding rzygającej na kolanach podczas konferencji prasowej się nam nie przysłużą.
Zła prasa wokół głównego aktora to nie coś, czego potrzebujemy, ani teraz, ani w dniu premiery, dodaje producentka, która jeszcze jest w pokoju. Krzyżuje ręce na piersiach i spogląda na mnie z góry. Nie obchodzimy ją jako rodzina. Producenci dbają tylko o to, ile film zarobi w weekend otwarcia. No i właśnie skończyła się szkoła, a to oznacza, młoda damo, że wezmą cię na celownik, dodaje Ruben, pocierając szczeciniastą brodę, jakby w zamyśleniu. Ocieram łzy i wyswobadzam się z uścisku mamy. Pociągam nosem i spoglądam w twarz Rubenowi. Jak mogę to naprawić? Najlepiej? Możesz zniknąć stąd na kilka tygodni, żeby nikt się nie zamartwiał, że staniesz się ulubienicą tabloidów. Ruben! Syczy mama, kładąc mi dłoń na ramieniu i zaciskając palce, jakby w ten sposób chciała mnie ochronić przed jego słowami. Rzuca mu zdegustowane spojrzenie. No co? A masz lepszy pomysł, Marni? Zauważa mężczyzna sucho. Skrzypią kuchenne drzwi. Przez szparki między spuchniętymi powiekami dostrzegam tatę opierającego się o framugę. Stoi z rękami w kieszeniach. Na nosie ma ulubione okulary, bo na pewno jego oczy wyglądają źle po wczorajszym intensywnym dniu. Mila, odkaszlnąwszy, zaczyna. Głos ma niski i zachrypnięty, a przecież właśnie dzięki temu tembrowi łamie tyle serc na całym świecie. Rano brzmi to jeszcze bardziej chropawo. Unosi okulary, spogląda na mnie ciemnymi oczami. Są podkrążone i przekrwione z powodu braku snu. Myślę, że na jakiś czas powinnaś pojechać do domu. Tak będzie dla ciebie najlepiej. Do domu? Powtarza za nim mama, a ja czuję, jak serce we mnie zamiera. Przecież tu jest nasz dom, Everett. I dom Mili także, tu z nami. Porozmawiajmy o tym, zanim Ruben ogarnij podróż, mówi tata, ignorując protesty mamy. Wciąż na mnie patrzy. Czy iskierka żalu pojawia się w jego oczach? Dostrzegam ją, nim opuszcza okulary i dodaje cicho: Milo, zacznij się pakować. Spędzisz lato w Tennessee. Rozdział drugi. Posiadłość Hardingów. Nazwę wygrawerowano i pomalowano na złoto na tabliczce przymocowanej do muru, który otacza 50 akrów rancza. Brama jest elektryczna, a można otworzyć ją breloczkiem, którego nie mam, więc naciskam guziczek wezwania pomocy i gapię się w oko kamerki ochrony, czekając, aż coś się wydarzy. Szofer, który odebrał mnie z lotniska, już pojechał i zostawił mnie z bagażem w upale, w środku nicości. Na tych wiejskich drogach jest tak dziwnie cicho. Budynki sąsiedniego rancza są oddalone o jakąś milę i uderza mnie brak miejskiego hałasu. W Los Angeles taka cisza nie istnieje. Mila, jesteś! Daj mi chwilkę. Ciocia Sherry. Od wieków nie słyszałam jej głosu z charakterystycznym zaśpiewem, więc szczęście zalewa mi oblicze. Z każdą sekundą pocę się coraz bardziej, ale czekam i przyglądam wysokim murom.
Gdy byłam mała, rancho nie miało ogrodzenia, żadnych płotów, murów, bram, żadnej ochrony. Tylko wylizany pogodą drewniany znak z ręcznie wyrytym napisem. W tamtych czasach więcej nie było trzeba, ale odkąd zaczęli kręcić się tu obcy ludzie, trzeba było temu zaradzić. Od czasu do czasu pojawiali się fani w różnym wieku, bo odwiedzanie rancza, na którym dorastał Everett Harding, to była dla nich wielka rzecz. Właśnie dlatego Sherry nalegała, by ze względów bezpieczeństwa ogrodzić teren, więc tata zwołał ekipę i wykosztował się, żeby uniknąć nieprzyjemnych, niezapowiedzianych wizyt. Nie pamiętałam, by te mury były tak ostentacyjne, gdy byłam tu ostatnim razem. Szary kamień, taki nieskazitelny, wygląda dziwacznie, nie pasuje do wsi, a rancho przypomina fortecę, a nie dom. Rozlega się brzęczyk i brama otwiera się powoli. Po drugiej stronie już czeka ciocia Sherry. Milo! Wybucha i ściska mnie w ten charakterystyczny, przyjacielski sposób. Na misia aż zapiera mi dech. Ona dusi mnie i kiwa się na boki. Niech no ci się przyjrzę. Odsuwa mnie na długość ramion i przygląda się wnikliwie, jakbym była jakimś rzadkim eksponatem. Choć ciocia Sherry jest siostrą taty, w ogóle go nie przypomina. Tata jest mroczny, a ona łagodna. Ma zaokrąglone, zawsze zaróżowione policzki i burzę złotych loków. Jest młodsza z rodzeństwa, widać to od razu. No cześć, ciociu Sherry! Uśmiecham się głupkowato. Nie widziałyśmy się prawie 4 lata. Ona nie postarzała się ani o dzień, ale wiem, dlaczego mnie ogląda z takim zainteresowaniem. Nie jestem już tym chudym dzieciakiem z krzywym zgryzem i różowymi okularkami na nosie. Nosiłam aparat, brałam lekcje tańca. Teraz mam soczewki kontaktowe i wszystko się wyprostowało. Ależ z ciebie słodka pannica, odzywa się ciocia. Dobrze widzieć cię na żywo, a nie na ekranie laptopa. Po chwili krzywi się i chwyta mnie za policzek. Ale cały ten makijaż jest niepotrzebny, zwłaszcza tu u nas. Ma rację, więc tylko unoszę ramiona na znak zgody. Nie mam pewności, czy gdzieś nie czai się ktoś z aparatem. Muszę zawsze wyglądać nieskazitelnie. Tak mnie wytresował Ruben, a i mama, taka idealna, przyłożyła się do tego. Wypuszczam powietrze i rzeczywiście czuję, że makijaż zaczyna spływać, gdy tak stoimy. Ależ tu gorąco, wzdycham. Sherry śmieje się, obejmując mnie. Witamy z powrotem w Tennessee. W Fairview w stanie Tennessee, jeśli ująć to dokładniej. Ojciec chyba ciągle myśli o tym miejscu jako o swoim domu. Dla mnie to jest dom, bo tutaj się urodziłam. A czy może być inna definicja domu? Większość życia spędziłam jednak w Kalifornii i tylko tamten stan znam, więc to w Los Angeles czuję się bardziej jak u siebie. Nie jestem jakoś specjalnie przywiązana do Tennessee, no ale przecież opuściłam to miejsce mając 6 lat. Pamiętam to. Wyjazd.
Byłam w połowie pierwszej klasy, gdy pakowałam ulubione zabawki do kartonów. Obejmowałam po raz ostatni dziadków i wsiadałam do samolotu do Los Angeles z biletem w jedną stronę. Wtedy nie wiedziałam, co to znaczy opuszczać jakieś miejsce, a rodzice nazywali wyjazd naszą małą przygodą, więc nie miałam pojęcia, że on zmieni nasze życie tak bardzo. Obchodziło mnie tylko to, że będziemy mieszkać przy plaży. A przecież chodziło o pogoń za marzeniem ojca. To po to przemierzyliśmy pół kraju. Tata zawsze błaznował w klasie jako nastolatek. Któregoś razu w ramach kary kazano mu pomagać przy kółku teatralnym i to nieodwracalnie zmieniło jego życie. Malował dekoracje do zimowego przedstawienia i jakoś tak same ukazały się jego naturalne zdolności. Wystarczyło dodać do tego wygląd gwiazdora i charyzmę, by w krótkim czasie okrzyknięto go certyfikowanym łamaczem serc. Zaskoczył wszystkich, grając również na studiach. Tam poznał moją mamę. Mając 20 kilka lat, grywał już w niskobudżetowych filmach niezależnych, a jego nazwisko coraz częściej pojawiało się w napisach końcowych. Rozbudowywał filmografię. Zupełnie niespodziewanie zdobył rolę w filmie, który miał się okazać kasowym hitem i tym właśnie się stał. Ta rola stanowiła przepustkę Everetta Hardinga do świata gwiazdorstwa i sławy. No więc polecieliśmy do Kalifornii. Mama rzuciła pracę i stała się osobistą asystentką taty, wspierała go i przebranżowiła się, co wyszło jej na dobre, bo teraz jest cenioną makijażystką. Trzeba to przyznać moim rodzicom. Pracowali bardzo ciężko, by być tam, gdzie są. No więc mieszkaliśmy w Los Angeles przez dekadę, przeprowadzając się do coraz większych i wspanialszych domów. Teraz mamy posiadłość na zamkniętym osiedlu Thousand Oaks. Wszystko jest w okolicy, szkoła, moi przyjaciele, całe moje życie. Krótko mówiąc, Kalifornia to całe moje życie, a Tennessee to tylko mignięcie przeszłości. Fairview to miejsce, które czasem odwiedzałam w wakacje. Zachowałam kilka wspomnień ze zjazdów rodzinnych, a w ostatnim uczestniczyłam, mając 12 lat. Tym razem nie wpadłam tu na weekend. Tata nie zmienił zdania, a Ruben mu przytaknął, że najlepiej będzie, jeśli zostanę tu, dopóki hype po premierze filmu trochę nie przygaśnie. Nie przyniosę więcej szkody, jeśli nie będę się kręcić przed aparatami hollywoodzkich reporterów. Na twoje szczęście klimatyzator działa pełną parą, informuje mnie Sherry. Chodź, rozlokujemy cię. Chwyta moją walizę i ciągnie ją krętą ścieżką w stronę domu. Ranczo nie zmieniło się od czasu tamtego ostatniego spędu na święto dziękczynienia przed 4 laty. To te same pola, na których kiedyś, w zamierzchłych czasach moich dziadków, pasło się bydło i owce. Dziś są tutaj jedynie konie. Dostrzegam kilka na pastwisku przy stajniach stojących za trzykondygnacyjnym domem.
Chyba tylko zabezpieczenia są w tym miejscu luksusowe. Wszystko inne wygląda normalnie. Trawa dawno niestrzyżona, stajniom przydałoby się trochę świeżej farby, a wiek domu da się oszacować po starodawnych oknach, lekko pordzewiałych barierkach i drewnianym ganku. Wygląda to skromnie i uroczo. Zero hollywoodzkiego napompowania. To zwykłe południowe rancho. Jesteś pewna, że mogę tutaj pomieszkać? Pytam, gdy zbliżamy się do domu. Plan mojego przybycia powstał 2 dni temu, więc dla wszystkich zaangażowanych stron to nowość. Sherry pewnie nie miała czasu dobrze tego przemyśleć, więc zaczynam czuć, że przeszkadzam. Odstawia moją walizkę przed frontowymi drzwiami. Kochanie, przecież jesteśmy rodziną, uśmiecha się, pochylając głowę. No tak, no więc masz swoją odpowiedź. Popycha drzwi i gestem nakazuje mi wejście. Przyda się tutaj ktoś młody. Wchodzę i uderza mnie fala chłodu, co jest przyjemną odmianą po upale. Sherry wlecze moją walizkę przez wycieraczkę do obszernego holu, w którym znajdują się drewniane schody prowadzące na piętro. Rozpoznaję otwartą przestrzeń przede mną. Duży salon i kuchnię oddzielone symbolicznie łukami i belkowaniem. Nic się nie zmieniło od ostatniej wizyty. Te same meble, pielęgnowane przez dziesięciolecia. Na ścianach rodzinne zdjęcia w przykurzonych, oszklonych ramkach. Kuchni nie remontowano od lat i choć jedne z drzwiczek szafki ledwie trzymają się na zawiasach, podoba mi się ta niedoskonałość. Wszystko jest takie prawdziwe. W tym domu żyją prawdziwi ludzie, choć miejsca jest zdecydowanie za dużo dla dwojga. No i pachnie jakąś wyśmienitą potrawą Sherry. Gulasz wołowy, oznajmia, widząc, że zaciągam się zapachem. Ze wszystkimi smakowitymi dodatkami. Należy ci się porządne powitanie w domu. Na górze rozlega się skrzypnięcie schodów, a mnie prawie serce wyskakuje z piersi, gdy słyszę: czy to moja mała Mila? To głos mojego dziadka. Powoli ukazuje się na schodach. W końcu dostrzegam jego uśmiech i ja też się szczerzę. Papaj! Wbiegam na górę i dopadam go w połowie schodów, rzucając się w jego ramiona. Chwiejemy się, ale papaj chwyta poręcz jedną ręką, a drugą przytrzymuje mnie. Pachnie świeżym praniem i sianem. Ten zapach świdruje moje nozdrza. Mocno go obejmuję, jakbym chciała go zgnieść i puszczam dopiero, gdy w pełni przypominam sobie, jak wspaniale jest się do niego przytulać. 4 lata inicjowanych przez Sherry rozmów na czacie to żadne spotkania. I teraz po latach tak bardzo się cieszę ze spotkania z dziadkiem, że oczy mi wilgotnieją.
Ujmuję jego dłonie, czuję, że drżą. Są szorstkie i twarde, bo całe życie ciężko nimi pracował. Twarz ma szczuplejszą i zapadniętą, no ale przecież minęły lata. Oczywiście, że się postarzał. Ma grzywę miękkich, białych włosów, a szklane oko połyskuje nienaturalnie. Prawdziwe stracił w Wietnamie. Gdy byłam dzieckiem, myślałam, że jest jak Papaj, postać z kreskówki. I tak już zostało. W tych komputerach nie wyglądałaś tak dobrze, Milo, stwierdza Papaj, ściskając moje dłonie i uśmiechając się. Stałaś się taką piękną, młodą damą, 15-letnią. Ja mu nie powiem, że na żywo wygląda o wiele bardziej krucho niż w komputerze, więc tylko się śmieję i odwzajemniam uścisk. 16-letnią Papaj. Przysłałeś mi nawet kartkę na urodziny, nie pamiętasz? Za szybko rośniesz, mówię ci. Gdy już wszystkie ploteczki między mną i Papajem zostają wymienione, Sherry nalega, by oprowadzić mnie po obszernym domu dla odświeżenia wspomnień. Poprzednio spędziliśmy tutaj tydzień, więc choć Fairview zatarło się w mojej pamięci, to jednak dom w niej pozostał. Sherry rozlokowuje mnie w tym samym gościnnym pokoju z dużym wykuszowym oknem wychodzącym na stajnię. Wnoszę bagaż na górę i wskakuję pod prysznic. Rozszyfrowanie, jak działają staromodne kurki, zajmuje mi z 10 minut, a potem schodzę do kuchni na lunch. Przygotowali stanowczo za dużo na 3 osoby. Jest mięso i wszelkie możliwe dodatki. Nie chcę, by cokolwiek się zmarnowało, więc nakładam sobie całą górę i zaczynam jeść. No przecież umieram z głodu. Ten obezwładniający mnie ostatnimi czasy wstyd sprawił, że nie byłam w stanie niczego przełknąć przez kilka dni. No więc, co tutaj się właściwie robi? Pytam pod koniec posiłku. Wszystko jest tak pyszne, że chyba wyliżę talerz. W domu mama trzymała nas na ścisłej, wysokoproteinowej diecie pod dyktando ojca i naprawdę miałam już dosyć łososia i szparagów na parze. Możesz mi pomóc sprzątać stajnię? Nawóz nie śmierdzi tak bardzo, jak już się człowiek przyzwyczai. Rzuca Sherry i wybucha śmiechem, widząc, że gapię się na nią jak ciele. To żarcik, Milo, ale nie ukrywam, przydasz mi się tu do pomocy. Mogę pomagać przy praniu i sprzątaniu, sugeruję. Odsuwam talerz, żeby pokazać, że skończyłam jeść i opieram łokcie na stole. Ale tak serio, co się fajnego robi w Fairview? Chyba place zabaw, na których szalałam jako czterolatka, już mi nie wystarczą. Jest szansa na wycieczkę do Nashville? Dziadek chrząka, wstaje ciężko i zabiera ze stołu pustą szklankę. Jest tylko jeden sposób na dotarcie do Nashville. Musisz sama tam się zawieźć. Poklepuje mnie po ramieniu i odchodzi w stronę zlewu. Sherry opiera się na krześle ze zrezygnowaną miną, splata palce na podołku. Są pewne zasady, których tu musisz przestrzegać, Milo. Zasady?
Zasady określone przez pana Rubena Fischera. To hiena, mruczy papaj pod nosem, dolewając sobie wody. Sherry przygląda się mu z czułością. To okropny, okropny człowiek. Wiem coś o tym, stwierdzam, rozluźniając się. Już sobie o tym porozmawialiśmy. Przez 4 godziny Ruben mi przypominał, że mam się nie wychylać i nie przyciągać uwagi ani do siebie, ani tym bardziej do taty. Ale to nie wszystko, zauważa Sherry. Spogląda w dół na swoje splecione dłonie, potem zerka na mnie zmieszana. Ruben kazał nie wypuszczać cię poza obręb rancza. Co? Robi mi się niedobrze ze zdenerwowania. Nigdzie nie mogę pójść? Sherry uśmiecha się przebiegle. A kto powiedział, że musimy się stosować do tych jego zasad? Ty i ja, my ustalimy sobie własne zasady. A więc, pytam z nadzieją, prostując się, będę mogła wyjść poza rancho? Tak, ale musisz mi obiecać, że będziesz super grzeczna i nie wpakujesz się w żadne kłopoty. Ton Sherry się zmienia, uśmiech znika. Muszę wiedzieć, gdzie jesteś, z kim jesteś i co zamierzacie robić. Jeśli będziesz mnie wtajemniczać, zachowasz trochę swobody, a Rubenem się zajmę. Tak może być? Tak, deklaruję. Z dala od kłopotów. Zapinam usta na zamek i mrugam niewinnie. Wraca dziadek z pełną szklanką i uśmiecha się, siadając. Masz jakichś znajomych z dawnych czasów? Pyta. Wyjechałam, gdy miałam 6 lat, zapomniałeś? Przypominam mu, wzdychając. No więc raczej nie. No to musisz poszukać nowych, stwierdza, jakby to było takie proste. Może kiedyś, gdy on był dzieciakiem, to właśnie tak się odbywało. Ale teraz, w XXI wieku, no nie. Sherry zrywa się z krzesła. Ale przecież Bennettowie mają dzieci. Na sąsiednim ranczu wystarczy pojechać drogą do końca. Naprawdę mili ludzie. Puka palcem wskazującym po ustach. Córka ma na imię Savana. Savana? Powtarzam za nią. Coś mi świta. Jakaś dziecięca przyjaźń, siedzenie w niziutkiej szkolnej ławce w pierwszej klasie. Jest, zdaje się, w twoim wieku. Chyba ją pamiętam. Zamykam oczy, by się skupić, ale jednak nic więcej się nie pojawia. No więc mamy jakiś początek, mówi wesoło Sherry. Zaczyna zbierać ze stołu talerze. Zabiorę cię do nich. Przypomnisz się po latach. Co? Czekaj, nie, jak to? Gapię się na nią przerażona. Przypomnieć się dziewczynie, której nie widziałam od dekady? Ktoś dziś robi takie rzeczy? Sherry wrzuca z klekotem naczynia do zlewu, potem przetrząsa szafki i wyciąga jakąś blachę do pieczenia. Idealna, oznajmia, spoglądając na mnie. W zeszłym tygodniu pożyczyłam ją od Patsy. Próbowałam upiec brownie z masłem orzechowym, jakiś nowy przepis. Nie wyszło oczywiście, ale masz pretekst, by się tam wybrać, więc to bardzo miłe z twojej strony, że mnie wyręczysz i odniesiesz blaszkę. Ale to tak nie działa, jąkam się.
Ciotka naprawdę oczekuje, że pójdę do obcych ludzi z blachą do pieczenia? Nikt na świecie tak nie robi. Nie mogę od tak zapukać i się zaprzyjaźniać. Tak właśnie się to robi w Tennessee, oznajmia Sherry i wręcza mi blachę. Szukam wsparcia u papaja, ale on się tylko głupkowato uśmiecha. Oni wszyscy są tacy staroświeccy w tym Tennessee. Może pójdę jutro? Sherry przecież tak naprawdę nie daje mi żadnego wyboru. Znosi resztę naczyń do zlewu, zgarnia z blatu kluczyki. Nie, bo do jutra wymyślisz 1000 wykrętów. A skoro chcesz mieć wolność, to musisz mieć z kim jej zażywać. Tato, poradzisz sobie sam? Skoczymy z Milą do Bennettów. Lećcie, lećcie. Ponagla nas gestem. Sięga przez stół i udaje mu się jeszcze poklepać mnie po dłoni. Idź się zaprzyjaźniaj. Z nami zanudzisz się na śmierć. Nawet zaśmiać się nie jestem w stanie. Wstaję od stołu z blachą przyciśniętą do piersi. Pełną wersję audiobooka znajdziesz na swiatksiazki.pl.